Sonic Wariat zaprasza na film! Takaraka, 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 siaka. Tu, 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 tu. Check yourself. Akcja! Brzydko. Bum. <laughs> Ale nie, no to było już naprawdę prze, przesadzające, że ja nie wiem, mogłem dostać w dupsko, kurde. A, tam mi zablokowało drogę, ty mendo. Pięknie, kurde, czekajcie, bo mi to naprawdę przeszkadza, kurde. Sonic, ja chcę tam zobaczyć, co tam mamy. A dobra, zobaczmy, co, co my tam mamy tam. Nie, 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 czekajcie, ja zrobię inaczej. Idź tu, idź tam. O! Ale mi kurna... Nie, no tak nie może być, ej. Nie no. Kurna, felek. dziewięć cztery, mój rocznik. Pum, pum, pum. Szybko wróć się! <laughs> Hahaha, udało się. Czyli widzicie, jestem taki strategiczny ziomek. Za to mnie lubicie! Dobrze, dobrze był w strategiach. <laughs> Dobry był w strategiach. Kurde, co ja w ogóle miętolę, wiecie? Nie wiem, co ja miętolę dzisiaj. Kurde! Pędź, pędź, pędź. I tutaj! No, mogłem zła złapać najbliższy autobus. Teraz czekaj! Ech, kurde, ja tu długo gram. Nie wiem, czy ja dzisiaj dam radę z tym odcinkiem! Kurde, mogłeś tam wlecieć, ty. Jaki ty jesteś, nie wiem, nierozgarnięty, kurde. sto trzydzieści pierścieni, o ładnie. Moment. Fajnie było, gdyby ten poziom był w Sonic Generations, cholera jasna. Bo ten poziom jest naprawdę swojski. I teraz tam doleć. Dobrze. I teraz pamc, pamc. Łoho, ho, ho. Jestem szybszy od tego. Lecą, bo chcą, lecą tam, gdzie nie chcą? Nie, nie ma. Dobra, nie będę się powtarzać, bo tu głupie się robi. Yy, moment, tu coś jest. Nie, szybko tu w dół. W dół, szybko, bo ja mam prawie dwie minuty z kawałkiem jakimś dużym takim lekkim. Dobra, trzy, bo chciałem zaokrąglić to troszkę. O, tutaj mamy już... O, patrzcie. Trzeba to szybko wykorzystać. Aj, moment. Bo ja to spieprzyłem. Bo, tam, bo tamten przedmiot trzeba wykorzystać do jednego celu. Zaraz się dowiecie, o co mi chodzi.
Pozdrowienia najbliższe dam w G T A dwa, bo taka już będzie tradycja, że, że, w, że zawsze będę dawać pozdrowienia w G T A dwa. Nie w Sonicu, bo w Sonicu się nie obejrzy. Wiem to. Znam was. Potem będzie narzekanie, że was nie pozdrowiłem, że takie coś. To ja wolę pozdrowić w G T A dwa, skoro jest tak fajnie oglądane. Hmm. No. I niebawem pięćsetka. No trzeba będzie coś zrobić na tą pięćsetkę. Będzie bardzo ciekawie. Aha, i tędy szliśmy sobie. Dobra, wiecie co, czekajcie, ja mam to gdzieś. Tu byliśmy, tak więc... Mm. Dobrze, jedziemy. sto sześćdziesiąt. Tak, dobrze. Tylko pozbieram to wszystko. I teraz tylko tutaj sprawdzać, czy jest coś tutaj. No dobra, skoro nic nie ma, to lecimy. Dobra, i szybko posuwamy, bo kurde... Em, no wiadomo, szybciej załatwimy bossa tak. Tam nic nie ma na dole, tam jest przepaść. O, tutaj. Dobra. Patrz, Eggman, jak się niszczysz. Kurde! Ty patrz! Tutaj trzeba na to uważać. Aha. Dobra, ja go rozwalę szybko. No, kurde! Ten drugi, nie? Bum. Ale zajebiście, kurde, Sonic, ale żeś ty się napracował, chłopie. Tak, że kurna świnki morskie wyleciały. <laughs> Zwykłe świnki. Dobra. Wobec tego akt trzeci wykonany. Zliczamy punkciki. I dwieście osiemdziesiąt tysięcy punktów dostaliśmy. Tak więc wiecie, ile mi zostało do pobicia rekordu Guinnessa? Zostało mi tylko około sto dwadzieścia tysięcy. Damy radę? Możemy dać radę. Tak więc do usłyszenia w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Sonic jeden i G T A dwa.